Godło audycji Adalbert.
Mianowicie nie tak dawno w siedemdziesiątym Racis Bieli.
Menu
Elton John wczoraj
roku przyjechał do Warszawy.
Cztery minuty po wpół do siedemnastej. Sobotni popołudniowy program zapraszamy do Trójki. Taka muzyka na prawdziwe wiosenne popołudnie, na wiosenne porządki. Przypomniało mi się takie zdanie w głowach i w szufladach. Na wiosennych porządkach na pewno nie jest spora grupa osób, która jest w tej chwili za mną. Solidna nawet bym powiedział grupa osób, która przyjechała z Łodzi, z klubu Remont, ze szkoły numer czterdzieści siedem. Serdecznie witam. To tak wygląda właśnie. To jest zapraszamy do Trójki. Te, te pokoje, to jest ta szyba i koniec. Już właściwie nic więcej nie ma. No. Ale, ale przyjemne jest, naprawdę. Także kolejne, kolejną wycieczkę serdecznie witam. Na pewno chcielibyście pozdrowić wszystkich w Łodzi.
Miałem dziesięć lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub. Kumpel radio wzniósł, usłyszałem Blue Suede Shoes i nie mogłem w nocy spać.
Zrozum, wreszcie zrozum, tyle już za nami, a my niby ci sami, lecz nasz uśmiech rozwiał się jak dym.
Różowa kula porwała mnie. Spójrz, nie mogę nawet ci podać ręki. Cóż, winna jestem już.
Jolka, Jolka, pamiętasz lato ze snu, gdy pisałaś tak mi źle.
Życie to teatr, gdzie los włada każdy matkę, gdzie kwestie kończy czasem śmierć, gdzie błazen pytota i drwi.
Nie patrzę w bo tu miejsca brak na twe wąskie łzy. Po ulicy miłość hula wiatr, wśród rozbitych
Stanisław Witkiewicz.
Ile razy z życia narodów giną wielkie idee, wielkie hasła wskazujące wielkie, olbrzymie cele do osiągnięcia, tyle razy społeczeństwa rozbijają się na małe grupy, działające w obrębie swoich interesów, na drobne związki, dążące do drobnych celów.
Jestem agentem wrogich sił. Układy sił, układy sił.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Zbliżamy się już do końca audycji i nie wiem, czy powinienem podsumować jakoś ten dzisiejszy program.
Są dni, kiedy mówię dość. Żyję chyba sobie sam na złość. Wciąż gram, śpiewam, jem i śpię. Tak naprawdę jednak nie ma mnie. Wciąż jestem obcy. Nie pytaj jej o nic, nie odpowie ci. Nie pytaj, jak minął cały tydzień zły. W szkole, w domu wciąż to samo, że czasami chce się wyć.
Pismo kuratorium wysłane do krakowskich szkół.
Ze względu na duże zagrożenie środowiska młodzieżowego patologią społeczną podejmuje się próbę badania zasięgu subkultur wśród młodzieży i prosi się o przesyłanie wykazu uczniów podejrzanych o przynależność do subkultur.
Syberia! Wygra! O nie, nie! O tak! Syberia! Wygra! O nie, nie! O tak, tak!
Moja małpa wie, jak naprawdę ze mną jest. Patrzy w oczy tak, jakby znała mnie od lat. Kiedy jest mi źle, opowiada różne dziwne historie.
Przyjmij od życia dobry los. Przyjmij, przyjmij od życia chwile złe. Kiedy mówisz do mnie ja, no,
Kiedy mówisz do mnie ja,
To chyba nasz ostatni taniec. Dziś widzisz mnie ostatni raz. Wyruszam tam, gdzie nikt nie kłamie i gdzie przyjaciół gaśnie brak. Pożarła ich galopująca prostytucja, ucja, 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 ucja.
Tak jak tydzień temu na miejscu drugim, ale dziś za to w całości. Pięć tygodni na liście, na to nie ma ceny od Wiązanki.
Jak nic nie czujesz, uwierz, że wegetujesz.
Czy to możliwe, żeby tak o, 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 dobrze ci było z tym? O, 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 dobrze ci było z tym?
Arystodemos, chcąc wybić młodzieży z głowy wszelkie bunty, wydał przepisy nakazujące jej sposób ubierania się i wzory zachowań. Na pierwszym miejscu znalazło się użycie zmysłowe. Przyjemności seksualne, gastronomiczne i estetyczne jedynym i najważniejszym celem życia. Zmieniajcie kochanki, zmieniajcie szaty, zamiast zmieniać świat.
Szklana pogoda, szyby niebieskie od telewizorów. Szklana pogoda, szklanka naciąga bez humoru. Szklana pogoda.
Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie.
Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu.
Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce ma. Póki serce.